I wtedy przyszedł maj. Cześć słońca, witam Was bardzo serdecznie na czym? No na temacie dnia. Oczywiście co zrobiłam? <laughs> Zapomniałam wrzucić napisu, ale już się pojawił. Dobra, jest git. Słuchajcie, temat dnia, a mianowicie dzisiaj taki, czy on, ona zrobi krok w moją stronę. I to jest właśnie temat, który bodajże chyba jakaś Sylwia, poczekajcie, zaraz sobie tutaj zobaczę do mojego zeszyciku, bo chciałabym bardzo serdecznie Wam podziękować za te wszystkie tematy. Tak, jakaś Sylwia, która tutaj właśnie taki temat zapodała. Czy on zrobi krok w moją stronę? Oczywiście nie będziemy tutaj takie, wiecie, <laughs> że tylko my kobiety się liczymy, mężczyźni też nas oglądają, więc tym samym, czy on, ona, tutaj wy sobie myślicie o kim chcecie, zrobi krok w waszym kierunku, tak? Czyli po prostu, czy podejmie jakiekolwiek kroki, tak? Czy nie wiem, no będzie chciała tą znajomość kontynuować, czy się tutaj, załóżmy, słuchajcie, odezwie do nas, tak? Więc tutaj jakby, czy będzie po prostu zainteresowana w ogóle naszą osobą. Więc moi kochani, dzisiaj zajmujemy się dokładnie tą tematyką, a więc czy on, ona zrobi krok w moją stronę. I moi drodzy, tu są numerki, a ja będę dopiero co losować karty. Na razie póki co wybierzcie sobie numerek, jaki tam sobie życzycie. Ja tutaj sobie będę tasować karty, czy on, ona a zrobi krok w waszym kierunku, a wy sobie tutaj, słuchajcie, moi kochani, no nie wiem, pomyślcie o tej osobie, na której wam zależy i zadajcie sobie właśnie w myślach to pytanie, czy on albo ona zrobi krok w waszym kierunku, tak? <laughs> Jakikolwiek krok. Więc dobra, i sobie tu przemielimy te karty. I moi drodzy, wybierajcie sobie najpierw numerek, a ja po prostu go zostawię po kolei i będziemy sobie dociągać karty na żywo, tak? Żeby to tak nie było, że potem na przykład te karty gdzieś tam sobie leżą i już tam ble, ble, ble i jakby nie są dociągane dla Was na żywo, tak żebyście to widzieli. No to co? Jedyneczka z serduszkiem, dwójeczka ze słoneczkiem i trójeczka z jakimś tam zdechłym kwiatkiem. <laughs> Sorry, taki po prostu wyszedł. I teraz, moi kochani, wybieramy sobie numerki, te, które chcecie, żeby właśnie pod nimi dla Was znalazły się karty na te właśnie określone Wasze miłości, znajomości, przyjaźnie damsko-męskie, zwał jak zwał. Dobra, jeżeli nie wybraliście, co robimy? No zatrzymujemy film, dokonujemy wyboru, tak? Nic w trakcie, bo potem to wszystko to, co będzie, to będzie do kitu, tak? Żeby nie powiedzieć gorzej. Dobra, dwójeczka z trójeczką sobie tutaj na razie pl, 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 do widzenia. Wchodzi nam jedyneczka, słuchajcie, na tapetę i te osoby, które wybrały sobie, że chcą karty do numeru 1, losujemy. Dlaczego on albo ona? To znaczy nie dlaczego. Czy on, ona zrobi krok w waszym kierunku? Dla wszystkich jedyneczek, dla osób, które wybrały jedynkę, czy on albo ona, o którym pomyśleliście, zrobi krok w waszym kierunku?
No dobra, no to słuchajcie, jedziemy po kolei, tak jak z kartą dnia. Wylosujemy sobie trzy karty i zobaczmy, czy on albo ona zrobi krok w waszym kierunku. Słuchajcie, no i cóż, ja już bym w tym momencie mogła zakończyć <laughs> tą całą wykładankę kart, bo słuchajcie, za chwilę ją spieprzymy. <laughs> Jest piękna karta. Karta, która mówi nam tutaj o sytuacji pod tytułem Dwa kielichy. A dwa kielichy, przybliżę wam ją. Spójrzcie, jaka to jest rewelacyjna karta. No czy tu nie ma odpowiedzi już w tej karcie? No jest. Dwa kielichy pokazuje nam sytuację po prostu, że dwoje osób po prostu się kocha. I nawet jeżeli z jakichś powodów X, tak, odsunęliście się od siebie, albo z jakichś pewnych powodów, no nie wiem, może się znacie, ale zastanawiacie się, czy to się pogłębi, czy to się rozwinie, czy z tego będzie jakaś miłość, jakiś związek, to ta karta właśnie pokazuje, no pewnie, że będzie, bo oboje po prostu do siebie, na siebie lecicie. Też tak można by było to powiedzieć. Oboje jesteście zapatrzeni w siebie, tak? Z tego będzie związek, tak? Więc jeżeli tu szukamy odpowiedzi na pytanie, czy on zrobi ten krok, no jak najbardziej zrobi, bo ty jemu się cholernie podobasz, tak? Albo ona podoba się cholernie tobie, tak? Bo tutaj chcę, żeby dwie płcie się odnalazły, słuchajcie, w tej karcie. Teoretycznie, no, Jezus, nie chce mi się dokładać więcej kart, bo nie chcę wam tego zrąbać. No ale dobra, dołóżmy te dwie, no już dobra. Czy on, ona się do was odezwie? Czy on, ona zrobi krok w waszym kierunku? No więc na pewno wiemy, że coś do was czuje, tak? No mag, no co powoduje? No mag będzie chciał was olśnić, będzie chciała was olśnić, oczarować, tak? Będzie chciała pokazać wszelkie swoje atuty, wszelkie atrybuty, które ma po to, żeby was zdobyć. Więc czy ona będzie chciała zrobić krok albo on w waszym kierunku? Jak najbardziej tak, tak. Będzie się starała, będzie chciała wydobyć wszelkie możliwości sama z siebie, bądź on sam z siebie, a żeby tu pokazać się z jak najlepszej strony. Celem jego jest wasze zdobycie, tak? Czy jej zdobycie, tak? Słuchajcie, dokładaj, <laughs> musicie sobie to po prostu przestawiać w głowach. I tu w karcie maga on będzie chciał was olśnić, czy też ona będzie chciała was olśnić, zdobyć, oczarować, bo to jest mag, więc to jest czarodziej, to jest iluzjonista, tak? Będzie wszelkimi możliwymi sposobami chciała osiągnąć to, co tutaj widzimy. No dociągnijmy tą trzecią kartę. Czy on, ona zrobi jakikolwiek krok w waszym kierunku? Oczywiście karta sądu to jest również karta ożywienia, tak? To jest karta odnowy. Może się tak zdarzyć, słuchajcie, że co niektórzy z was na przykład pomyśleli sobie o partnerze, z którym byli albo są.
I zastanawiacie się teraz, czy ten ktoś wykorzysta szansę, którą mu daliście, albo czy on wykorzysta szansę ku temu, żeby odnowić tą relację. Bo załóżmy, może byliście w jakiejś relacji kiedyś, łączyła was jakaś, załóżmy, miłość i teraz zastanawiacie się, czy on, czy ona ewentualnie tak będzie chciała zrobić jakikolwiek krok ku odnowie tej relacji, tak? Czyli zrobić jakikolwiek krok, by do was się zbliżyć. No więc karty ewidentnie pokazują, że tak, ta karta końcowa to jest karta ożywienia, słuchajcie, czyli jeżeli coś było puste, martwe albo niepewne, mroczne, a takie, które nie dawało wam jednoznacznie przekazu, że no nie wiem, no co teraz, czy nie wiem, czy on będzie chciał, czy ona będzie chciała, czy on mnie wybierze, czy nie wybierze. Słuchajcie, no te milion pytań, które przeważnie w naszych głowach się pojawia, to zwróćcie uwagę, te wszystkie postaci wychodzą z tej pieczary w stronę słońca. To jest karta ożywienia, to jest karta tak naprawdę wyjścia ku jasności. <laughs> Karta ożycia, zmartwychwstania. Nazwijcie sobie tutaj, dopasujcie se słowa, jakie tam byście tylko nie chcieli. Ale faktem jest to, że jedyneczki, wszystkie jedyneczki, które pytały się, czy on zrobi, czy ona zrobi krok w waszym kierunku, tak zrobi. Zrobi wszystko, żeby was oczarować. Zrobi wszystko, by was zdobyć. Zrobi wszystko, by ożywić ten związek, by iść w stronę czegoś fajnego, nowego. Super. Także zajebiście, słuchajcie. Zrywam, znaczy ściągam te karty. Jedyneczkę sobie podarujemy, wchodzi nam dwójeczka. Teraz wszystkie te osoby, które wybrały kartę numer, czy tam powiedzmy karteczkę, tak, numer 2. Przetasujemy sobie karty, do których oczywiście zadajemy te pytanie, czy poprosimy o karty dla osób, które wybrały dwójeczkę do pytania, czy on albo ona zrobi krok w waszym kierunku. Czy on albo ona dla osób, które wybrały dwójeczkę, zrobi krok w kierunku tych właśnie osób. Czy on albo ona zrobi krok w waszym kierunku. No dobrze. Przetasowane. No i moi kochani, jedziemy z koksem. Czy on albo ona zrobi krok w kierunku wszystkich osób, które wybrały dwójeczkę? No i cóż, mamy, słuchajcie, króla buławowego. No król buławowy jest niewątpliwie tu królem, który ma cel, który działa, który zdobywa, który osiąga. Tutaj jakby teoretycznie piękna karta mówiąca tak naprawdę o tym, bardzo, bardzo też zresztą podobnie w przypadku jak jedynek, że będzie chciał zrobić krok w waszym kierunku, tak? Jesteście jego celem. W jakiś pewien sposób działacie na niego, czy no wy kobiety, czy też ona, wiecie, dobra, wiecie o co mi chodzi. Jesteście po prostu osobami, na które <laughs> Boże kochany, facet albo kobieta leci, tak, tutaj w tym momencie, więc jak najbardziej ten krok w waszym kierunku ten ktoś chce zrobić. Zobaczmy, co z tego dalej wyniknie. Czy on, ona zrobi krok w kierunku, w waszym kierunku dwójeczki, wszystkie dwójeczki.
No dobra, mamy pustelnika i ten pustelnik tu może okazywać się taką sytuacją, że ten ktoś jest na pewno wami zainteresowany, ale faktycznie tu, w karcie teraźniejszości, bo ta środkowa to jest taka bardziej teraźniejszość, może właśnie mówić, że jesteście odosobnieni, trzymacie się z dala, albo że ten ktoś po prostu być może jeszcze musi pewne sprawy przeanalizować, przemyśleć. No i zobaczmy, co z tego myślenia wyniknie. Czyli czy on, ona zrobi krok w waszym kierunku. <clears throat> Ojejciu. No i ten ktoś, słuchajcie, zwróćcie uwagę, co tutaj się dzieje, tak, na tej karcie. Ja wam ją przybliżę, wy sobie możecie to oszacować, tak? Tak jakby w pewien sposób ten ktoś nie miał na co siły, słuchajcie. Z jakichś powodów. No 10 buław to jest karta przytłoczenia. Coś na niego spadło jak grom z jasnego nieba, z czymś sobie nie radzi. I słuchajcie, tutaj nie o to chodzi, że ten ktoś nie ma na to siły, żeby wykonać ten ruch, który niewątpliwie chce zrobić. Ta karta może na przykład mówić, że coś jakby ścięło go z nóg w pewien sposób, tak? Jakby to powiedzieć, może nie czuje się pewien co do tego, tak? Może nie wie, jaki będzie rezultat jego ruchu, jak wy to odbierzecie, czy on zrobi krok w waszym kierunku. No niewątpliwie jest teraz wycofany, niewątpliwie potrzebuje czasu na przeanalizowanie bądź przemyślenie pewnych rzeczy, bo coś go bardzo przytłacza, tak? W pewien sposób, coś go przygniata. Przygniata tutaj wręcz, bo tutaj jest dokładnie to tak nawet zobrazowane. Z czymś nie daje sobie fizycznie rady. Pytanie z czym, tak? Ja tutaj dla was specjalnie dołożę jeszcze jedną kartę. Czy on, ona zrobi krok w waszym kierunku? <clears throat> Ale wyjdzie z tego, słuchajcie, <laughs> zrobi ten ruch, zacznie się coś toczyć na nowo. Mamy tutaj kartę koła fortuny, to jest karta toczenia się na nowo, tak? Czyli jeżeli na przykład on w tym momencie jest wycofany, bo jest w pustelniku, on potrzebuje się wycofać, wyizolować, nie odzywa się, załóżmy, do was, tak? Ta osoba. A z jakichś pewnych powodów, bo coś sobie na łeb narzuciła, tak? Z czymś sobie nie radzi. On nie wie na przykład, co ma tutaj zrobić, chociaż niewątpliwie działacie na niego, tak? To tak czy siak, słuchajcie, on wybrnie z tego, bo karta koła to jest jakby toczenie się spraw na nowo, tak? Zresztą koło fortuny daje nam pozytywny wydźwięk tych kart. Myślę, że ta osoba musi przerobić pewne sprawy i na pewno się z wami skontaktuje, bo ona jakoby, słuchajcie, nawet jak się wycofywuje, ona nie potrafi sobie poradzić z emocjami albo z takim przyciąganiem do was. Nie potrafi zapanować nad tym wszystkim. Ja mam takie wrażenie, bo to jest coś, że tą osobę ciągnie do was i być może ona próbuje w pewien sposób się wyizolować i myśli sobie, dobra, dam radę, nie będę tutaj robił żadnych ruchów. Jest jej ciężko z tym. Być może ciężko jest jej nawet z tą izolacją. I tak czy siak, słuchajcie, to przychodzi na nowo i na nowo. Bardzo dużo, to znaczy może w ten sposób jeszcze dodam, że tutaj w przypadku dwójek może chodzić o relacje karmiczne, słuchajcie, więc jeżeli macie jakieś tam swoje, wiecie, bliźniacze dusze tak zwane, tak? Czy też tudzież jakieś po prostu osoby, z którymi macie jakąś karmę do przepracowania, to ta karta koła może mówić, że nawet jeżeli ktoś się wycofa i będzie próbował uciec, to i tak to <laughs> będzie trzeba przerobić, tak? Bo koło dokładnie to nam pokazuje, to jest karma. Karma, która zawsze wraca, czyli raz na wozie, raz pod wozem, ale generalnie nawet jeżeli coś nagle się kończy, to i tak się na nowo zacznie, tak? Wy będziecie jakby, nawet w przypadku izolacji, na nowo będziecie musieli tutaj jakby na nowo się spotkać, zmierzyć z tym. Tu nie ma sensu uciekać do jakiejś jaskini, siedzieć i po prostu myśleć, bądź bać się czegoś, tak? Bo tutaj ta osoba ewidentnie taka jest przykurczona, jakby po prostu bała się, o Jezu, co teraz, co teraz. Nie ma się co tutaj, słuchajcie, w ten sposób zachowywać, bo tak czy siak to przyjdzie na nowo i trzeba po prostu do tego podejść. Więc tym bardziej, że te emocje są, tym bardziej, że to działanie w waszym kierunku jest. Więc według mojej oceny on w tym momencie, czy ona są wycofani, bo myślą nad czymś, tak? Może, nie wiem, w pewien sposób są czymś przytłoczeni, ale tak czy siak ten kontakt, słuchajcie, nastąpi. Dobra, dwójeczki chowamy i jedziemy z trójką. Trójeczka, czyli nasz kwiatek. I do niego oczywiście to samo pytanie, czy on albo ona zrobi krok w waszym kierunku, do wszystkich osób, które wybrały trójeczkę i pomyślały sobie o swoich osobach, tak? Czy on, ona zrobi krok w waszym kierunku? No świetnie, a ty weź się wyostrz. Wyostrzyj mi tutaj, nie rób takich numerów. Poczekajcie. Dobra. Czy on, ona zrobi krok w waszym kierunku? W kierunku osób, które wybrały sobie trójeczkę. Czy on, ona zrobi krok w waszym kierunku? Czy on albo ona? Czy on albo ona zrobi krok w kierunku wszystkich osób, które wybrały trójkę? No to słuchajcie, zobaczymy, co u trójeczek. Czy on, ona zrobi krok w waszym kierunku? Co tutaj się dzieje u trójek? Mamy króla monet. Możemy oczywiście przypuszczać, że <laughs> większa tutaj liczba osób, która wybrała trójkę, mogą to być kobiety i mamy tutaj faceta. Ale oczywiście możemy to czytać jako cechy osobowości, tak? Bo ja nie chcę tutaj po prostu mówić, że to jest facet i koniec, kropka. Bardziej przeczytam to jako cechy osobowości, cechy charakteru, czyli że jest to ktoś, kto być może ma swoje poglądy, swoje zasady, jakieś tam powiedzmy, no trzyma się z jakichś zasad, o może w ten sposób powiem, tak? Ktoś konkretny, ktoś myślący o jakimś powiedzmy, ktoś, kto ma konkretne plany wobec nas, o może tak to powiem, tak? Albo ktoś skupiający się na sobie, bo to też może taka być sytuacja, bo król monetowy to jest taki ktoś, kto w pewien sposób na przykład na chwilę obecną skupia się na przykład na swojej karierze zawodowej, tak? Albo na takim swoim własnym ego. Ale zaraz zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. Dobra, czy on albo ona zrobi krok w naszym kierunku?
No zrobi ten krok, bo mamy rydwan. Ja bym powiedziała, że tutaj jak najbardziej ta osoba bardzo, bardzo bym powiedziała skrupulatnie myśli, tak? Czyli tutaj jakby skłaniamy tą kartę do osoby, która bardzo poważnie na ten temat myśli, albo być może ma poważne plany w stosunku do nas. I czy on, ona się tutaj na to zdecyduje, żeby zrobić krok w naszym kierunku? Tak, i możemy się tego kroku spodziewać bardzo szybko. Ten ktoś już widocznie te plany ma i nie chce czekać. Ale zaraz zobaczymy, czy on, ona zrobi krok w naszym kierunku, w waszym. I karta świat. Ja myślę, że tak. To jest pełne otworzenie się tak naprawdę na nowe. Takie jakby pełna ochota na to, żeby ruszyć z kopyta i zwojować wszystko, tak? Otworzyć się całkowicie na was. Ale słuchajcie, karta świat czasami może mówić też o takiej sytuacji, że zamykamy definitywnie blokady wszelkie, które gdzieś tutaj być może są. Jakieś rzeczy, które nie pozwalają nam się wyzwolić, tak? Bo my tutaj, zwróćcie uwagę, nawet w tej karcie rydwanu mamy taką sytuację, poch, ktoś wystrzelił po prostu w kosmos, tak? Po prostu pędzi i nie zastanawia się nad niczym. I całkiem możliwe, że nasz ktoś po prostu tutaj patrząc na cechy charakteru rozważył to bardzo mocno i mówi: okej, ja zostawiam wszelkie jakieś powiedzmy sprawy tutaj w tyle za sobą i będę zmierzał do tego, żeby się otworzyć na tego kogoś. Dołożymy jeszcze sobie jedną kartę, bo chcę sobie tutaj doprecyzować pewną rzecz, czyli w waszym przypadku również będą 4 karty. Czy on albo ona zrobi krok w waszym kierunku? <clears throat> I mamy tutaj kartę takiego, jakby to powiedzieć, <laughs> tak, słuchajcie, zrobi krok w waszym kierunku, ale tutaj dodam taką jedną rzecz, że będzie też troszeczkę jakoby oczekiwał, może właśnie z tego tytułu, że ma taką troszeczkę osobowość taką przyziemną, tak? Zresztą to jest też trygon ziemi. Może oczekiwać na przykład takiego troszeczkę jakby z waszej strony zaangażowania, nazwę to w ten sposób, tak? Bo tutaj kartę, którą sobie dołożyłam, wskazuje na taką sytuację, jakby ten ktoś zrobił ruch w waszą stronę, ale będzie oczekiwał też ruchu waszego. Nie chcę, żeby to, słuchajcie, to chodzi głównie o to, że ktoś robi krok, ale chce wzajemności, czyli chce takiego troszeczkę, jakbym powiedziała, nadskakiwania, tak? Takiego też, żeby z waszej strony było widać to zaangażowanie. Więc słuchajcie, te trójeczki, które załóżmy macie jakichś partnerów, gdzie załóżmy oboje coś do siebie czujecie, ale żadny z was tak naprawdę nie robi jakiegoś wyrazistego kroku w swoją stronę, to być może, słuchajcie, wy powinniście tak troszeczkę pomyśleć o takich kategoriach, że okej, wy oczekujecie tego kroku od kogoś, ale też tym samym otwórzcie się. I to jest również taka karta otwarcia. Otwórzcie się na tego kogoś, dajcie temu komuś zachętę, W ten sposób to powiem. Zwróćcie uwagę, te laski tutaj skaczą naokoło tego gościa. Jedna tutaj z jakimiś ciasteczkami, druga z jakimś tam bigosem, trzecia z czymś tam. Każda z nich chce jakby zachęcić go. Skosztuj mojej potrawy, skosztuj mojej. Ja tak sobie właśnie teraz tak intuicyjnie pomyślałam, że może tutaj chodzi o taką pewnego rodzaju zachętę do tego ruchu. Tak? Takiego, żeby móc się na siebie otworzyć. On może właśnie potrzebuje tej zachęty, żeby ten ruch wykonać. I moi drodzy, weźcie to pod uwagę, bo jakoś tak mi się to po prostu nasunęło, że mogą takie właśnie przypadki u co niektórych z Was wystąpić. Tak czy siak, wszystkie trzy grupy, które się dzisiaj tutaj pojawiły, moim zdaniem kontakt i ruch, słuchajcie, nastąpi. Tylko u jednych zachęta, tak? <laughs> U drugich, powiedzmy, tam już nie pamiętam, co to dwójeczki miały na końcu, tą trzecią, tą ostatnią kartę. Aha, było koło. Więc tutaj nawet jeżeli ktoś potrzebuje tego wycofania u dwójek, bo może taka sytuacja być, bo może go coś przerastać, tak? Być może myślenie na ten temat, on może musi coś przeanalizować, przemyśleć, ale tak czy siak jest to bardziej taka relacja karmiczna i tak czy siak, czy on nawet tego by chciał, czy nie chciał, to i tak to wróci, i tak sobie z tym nie poradzi i ten kontakt nastąpi. Czy w przypadku jedynek, gdzie tutaj wszystko klarownie się pokazywało, to tak czy siak, słuchajcie, u całej tej grupy pierwszej, drugiej i trzeciej te kontakty będą miały miejsce. Tylko trójki, postarajcie się troszeczkę bardziej, bo on ma takie, wiesz co, może mieć takie wrażenie ten facet, jakby nie czuł od was zaangażowania, więc wy trójki po prostu nieco więcej tego dynamizmu. Okej. Wsio. Ja jutro oczywiście robimy temat dnia następny. Zobaczę sobie, co jutro, słuchajcie, poczekajcie, bo ja sobie tutaj zanotowałam, ale nie wiem, czy na 3 dni z rzędu. To wam powiem, co będzie jutro, żebyście już wiedzieli, z jaką tematyką będziemy się borykać. Aha, słuchajcie, ja tutaj zanotowałam. Życie zawodowe, jak się potoczy, czego można się spodziewać w życiu zawodowym. To zaproponował Józek. Tak pomyślałam sobie, że faktycznie my tak zawsze z tą miłością, z miłością i z miłością, więc może jutro dla tej grupy osób, która mówi sobie, dobra, no nie każdy, tutaj nie wszyscy miłością żyją, to zahaczymy tutaj właśnie o sferę zawodową. Być może co niektórzy z Was są przed takimi perypetiami, że zmieniają pracę albo chcą ją zmienić, nie wiedzą, czy to jest dobre, tak? Bądź, no nie wiem, zastanawiają się nad tym, czy kariera w danej firmie potoczy się dobrze, więc jutro tutaj za sprawą Józka, słuchajcie, w razie czego to możecie na Józka <laughs> naskoczyć i mu powiedzieć: Józek, kurde, co ty żeś tu wymyślił? Ale jedziemy z koksem pod tytułem Życie zawodowe, jak się potoczy, to najbliższy czas, tak, czego tutaj możemy się spodziewać. Ale to, kochani, jutro, a póki co życzę Wam wszystkim cudownego popołudnia i wieczoru i do usłyszenia jutro na czym? No na karcie dnia. Buziaki.